Teraz mamy dla Was dwie najważniejsze piosenki w naszej karierze jak dotychczasowej. To są piosenki, które dały nam zwycięstwo w zeszłym roku w plebiscycie Muzyczne Scyzoryki w kategorii debiut, a w tym roku nagrodę za zespół roku również yy, Scyzoryk, najlepszy zespół roku. Pierwsza piosenka to If Only została wydana również na amerykańskiej składance i jest dostępna w sklepach na całym świecie. Macie okazję jej posłuchać teraz na największej scenie w Kielcach. If Only.
The rain falls down from the sky as we give those words away. Those words of hatred, those words of regret, they cut our throats painfully, like the razor blades. Those words of hatred, those words of regret, the rain falls down from the sky as we give those words away. Those words of hatred, those words of regret, they cut our throats painfully, like the razor blades. Those words of hatred, those words of regret. Return those eyes, eyes to the shut. If only we were alone, a thousand miles away from them, things would be easier. If only we were alone, a thousand miles away from them, nothing could ever break our hearts. Woohoo! I na zakończenie ostatni kawałek. Piosenka Alice. Alice. Everyone makes mistakes and beg for forgiveness. I won't pray, I won't beg, no one will forgive. 'Cause I care what one love breaking a heart. I did it for you as I swear you won't be the same again. Kisses that you gave me were the greatest lie, so perfect that I felt like the only one. And I gave you all of my trust, and I started to care as you swear not let me down again, not let me down again. We were so close that Your hand on my chest was my hand, I forgot myself. Part of me knew it was fake, part of me still wanted to take. I thought I was ready to finish this game, but it hurt, hurt too much when it came to end. And now you don't mean anything. Now I don't care anymore. I don't care anymore. So please don't speak, so please don't ask. I'm trying to get those memories out of my head. So please don't speak, so please don't ask. I gave you too many chances, now I'll never trust again. 'Cause I don't wanna feel this pain again. I don't wanna feel this pain. We were so close that your hand on my chest was my hand. I forgot myself. Part of me knew it was fake, part of me still wanted to take. We were so close that your hand on my chest was my hand. I forgot myself. Part of me knew it was fake, part of me still wanted to take. We were so close that your hand on my chest was my hand. I forgot myself. Part of me knew it was fake, part of me still wanted to take. Sometimes when I'm alone, I dream of you, 'cause it seems that I miss you so.
All is on.
Dziękujemy.
Dziękujemy Kielce! Kadzielnia.
Drodzy Państwo, jak słyszymy, zespół Allison ma już swój fan klub w amfiteatrze, więc większe brawa dla nich.
Na ich koncie wiele już sukcesów. Ja wspomnę, że kiedyś zostali docenieni przez amerykańską wytwórnię muzyczną Big Star Production, tak nazywa się ta wytwórnia, która właśnie kawałek.
No dobra, no to siema, jesteśmy <laughs> Allison.
Właśnie widzieliście nasz koncert.
Na Kadzielni.
My jesteśmy już po.
Kadzielni. Jesteśmy już po. E, Zagraliśmy finał z Dni Województwa Świętokrzyskiego. Wcześniej jeździliśmy po różnych miejscowościach w naszym województwie, żeby grać dla wszystkich. A teraz zagraliśmy sobie dla Kielczan, na Kadzielni, przy pełniutkiej widowni i spełniło się na przykład moje marzenie z, z paru lat wstecz.
No więc zapraszamy na nasze następne koncerty i obejrzcie jeszcze raz to, co oglądacie teraz.
Albo dziesięć razy.